No, mam duże butelki wody.
A,
Wojsko polskie, zatrzymać się!
Hende ho, hende ho.
Zabić.
Eee.
Rower.
O, rower? Nie. Muko! Co żeś zrobił?
Ojciec Mateusz!
Ratować go, ratować go, stazy!
Jo.
Dzień dobry.
Ta, wszyscy, reszta nie żyje.
Tak, jest zatankowane. Wszyscy.
Okej.
Tyle co znaczy żyło, to tyle jest. Jak co?
Leci.
Microphone muted.
O, jest trzecia osoba w pojeździe.
O kurwa.
Kurwa, rozjebiemy się, jak ja widzę te boty.
Czekaj.
O
O kurwa, o kurwa, o, o kurwa, o ja, o ja pierdolę.
Au, au, boli, boli.
A, i, a.
Au!
No i chuj.
Ale mamy ale ktoś się pierdoli, to się sama. Jezus Maria, dobra.
Dobrze, dobrze, że tu uniknąłem. Jedziemy stacją.
Albo podejść, podejść nas do wana.
Dobra. Nie no.
To było kurwa chamskie! To było chamskie, ja pierd...
Było chamskie. Trochę tak...
Jedynka, leżysz na ziemi, <laughs> leżysz na ziemi. Jakiś motor? Albo rower? Nie no, rower.
Pojazd. Rower jedzie. Ej, rower do was jedzie.
Kurwa, gdzie jestem? zero siedem dziewięć. Cześć. Co tam?
Dobra, o, idealnie. Tylko uważaj, kamienie są po prawej, nie?
To jeszcze bardziej w prawo, nie? Kręcić.
Tak.
O, no kurwa, jedyne drzewo, naprawdę?
Panie, kto to tu zasadził, ja się pytam.
Puste, kurwa.
Kto to posadził? To nie jest wina wujaszka się wyjebał, tylko tego to zasadził to drzewo.
Myślę, że będzie order wuja po kieliszku.
Coś wybuchło po nasze lewo, ale w sumie mam to trochę w dupie. Coś wyleciało w powietrze, w ogóle to leci.
No faktycznie, leci.
Mać.
Co to jest?
Prawdopodobnie jeden z naszych.
No.
Coś duże.
Jebaniutki, wylądował.
To
Patrocik!
A co?
Ogólnie Grekonie mam do ciebie. Nie! Grekonie!
Pomocy!
Grekonie! Spójrz się na mnie!
Chodź tu, mały kurwiu!
Granat! Żegnaj, Grekonie!
Dobra, daję mu, dajmy mu draga zrobić po lotnisku.
Co to jesteś?
Czekaj, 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 bo się wrzuca.
A co się zrzuca?
Przecież możesz w środku to zrobić.
Kurwa, skarę macie.
Cicho, cicho, nie mamy.
Dobra, już jestem.
Dobra, dawaj, rozpędź się na maksa. Nie po tym, po tym głównym.
Nie, to, to jest boczny, to jest taxiway, to jest taxiway.
Gdzie jest główny?
Cofnij, cofnij.
A.
Przy zielonych światłach, przy dwóch zielonych światłach
O, przy tym czerwonym stań i się obróć w prawo.
To się s...
I dawaj do końca i na końcu sobie ręczny.
To się Driftuje pod X-em, tak? W armii?
X-em, no.
X to jest ręczny.
Tylko odbij w prawo, jak teraz jedziesz po tym pasie.
Hmm.
Dawaj, dawaj, dawaj! <laughs> Kurwa, kocham ten samochód, zajebisty. Takumi!
Pomidor wygląda jak Ace z Rainbowa, naprawdę.
Nie jedziemy na dwór, nie jedziemy na dwór.
Na górę, na górę!
Na górę.
Do góry, do góry, idźcie, idźcie, kurwa!
Tak, ale to Hunter Killerze? No tak, chyba tak, otwórzcie boczne drzwi, boczne drzwi, boczne drzwi.
Tak.
Szef, powiedziałbym, że jesteśmy sto metrów albo dwieście od sygnału S O S do trzeciego.
Microphone muted.
Kontakty!
Microphone activated.
O, o,
Jedynka na nich poleciała z nożem. Ciekawe, ile naszych teraz zginie, przez to, że polecieli z nożem. O, ktoś zastrzelił jedynkę.
Kucnij, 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 nie ruszaj się, kucnij, nie ruszaj się.
Co, to, patrz po tyły, patrz, patrz po tyły.
No, z... Dobili ich, no niestety.
Na west.
Jeszcze tu są, jeszcze są.
Trzeba dobijać.
Z-
Przeładowuję. Co z rannymi?
Dużych masz?
No nie żyją!
Dobra, patrzę dalej no. O kurwa.
Ja pierdolę.
kurwa. O, Rosa, cofnij się do nas, cofnij się, bo jesteśmy tylko we trzech. Nie, ktoś jeszcze jest, Filip, dobra, chodź.
Co to było?
No cofnij, cofnij.
Midway nie żyje!
To, kurwa, wszyscy nie żyją prawie.
Dawaj kurwa ten! G P S-a chuju. <laughs> Gdzie, gdzie on jest?
Dziadu, dziadu ma, dziadu.
Ja mogę do niego polecieć, ja go załatwię. Posłuchajcie.
Zabij go, no leć.
A. Co to jest?
Tak, to się zabandażuję.
Jedynka <laughs> musi zrobić kamikadze, wjebać się w B T R z niej.
Dobra, spróbuję. Chociaż jak się leci do góry, to to już zaczyna wirować, ale spróbuję.
A weź się wpierdol w tą B T R.
No powiedziałem to przed chwilą. O kurwa, patrz, patrz! <laughs> Nie, nie!
O, kurwa, żyje.
No było blisko. Prawie się udało.
Ja już mam... Ja już mam dziesięć filmików z tej...
Zniszcz B T R. Postaram się.
No, Konrad nie żyje.
Nie Konrad.
Dziadu, nie!
Co?
Nie, to, to, to byłem ja akurat.
A.
No, <laughs> że przeżyłem jakoś. Tym się sterować nie da.
Bukaj, żyjesz?
No tak.
Dobra.
O!
Co się było?
Dziadu, czy to ty? Dziadu, czy to ty?
Nie.
Czy to jedynka?
Jedynka pośmiertnie to zabiła.
O kurwa, udało się.
Jej!
Jak ty to zrobiłeś?
Essa!
Masz medal, nie?
Praktyka, praktyka czyni
M V P, kurwa. Tylko dwadzieścia śmierci.
Ciężarówki Northeast. Bardziej North już.
Dostaliśmy, o kurde,
Niebiescy dostali w pierdol, o kurwa. Jo, są miny.
Akwarium, do strong nasz
Uważajcie na drodze są miny.
A nie mamy jak go uleczyć, bo nie mamy medyka.
Au!
Tutaj karaż mamy medyka.
Desant!
Desant. Co jest? Ja spadam! Co się kurwa stało?
Dobra, jestem na dole. Dawaj.
Dobra, jadę.
Ale wyjebał.
Ale fli...
Kurwa, <laughs> prawie, prawie wyszło.
Palisz się.